Szanowni Państwo, przechodzimy do kolejnej prelekcji pod tytułem Marketing internetowy w 2020 roku. Sztuczna inteligencja, nauczanie maszynowe i liczne narzędzia. Czy człowiek jest jeszcze do czegoś potrzebny? System reklamowy Google Ads pozwala na stworzenie kampanii reklamowej bez znajomości tego narzędzia. Wystarczy podać link do swojej strony internetowej, wpisać kilka słów związanych ze swoją ofertą, dodać zdjęcie, logo, wybrać język, lokalizację, budżet i gotowe. Ale czy pełna automatyzacja gwarantuje sukces? Na te pytanie odpowie kolejny prelegent, pan Krzysztof Wroński, trener Google Ads, założyciel Marafiki. Dzień dobry, panie Krzysztofie.
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Już tutaj sobie udostępniam ekran.
No i najważniejsze, że widać pana, słychać.
Tak, to jest istotne. Z tym, że widać, to może niekoniecznie, <laughs> ale dobrze by było, żeby mnie było słychać. Okej.
Dobra, dostaję też informację z naszego studia, że wszystko gra, wszystko jest w porządku.
Okej.
A prezentację teraz włączamy, prawda?
Tak jest.
No to panie Krzysztofie, zapraszamy do wygłoszenia prezentacji. Oddaję panu głos.
Dobrze, już momencik, momencik, momencik. Czy widać moją prezentację w tym momencie? Bo ja...
Nie, nie widać.
Dobra. Jeszcze raz.
Dostaję informację, że musi pan udostępnić na pełny ekran.
Dobra, tylko tu coś kliknąłem chyba. Wyświetl prezentację na pełny ekran. Share screen.
No to jest dobry moment na przypomnienie jeszcze raz tematu naszej rozmowy. Mam nadzieję, że w tym czasie pan Krzysztof jest. Widzimy.
Super.
Nie ma potrzeby przypominać, bo jest na pierwszym slajdzie. Panie Krzysztofie, oddaję głos.
Tak jest. Bardzo dziękuję. Uff, udało się. Dobrze, proszę Państwa, ja dzisiaj tak troszeczkę z takim przewrotnym pytaniem przychodzę do Państwa, a mianowicie no, zajmuję się marketingiem internetowym. Oczywiście gdzieś tam mam swoje takie dwie główne dziedziny, czyli Google Ads, Google Analytics, to są takie moje, można powiedzieć, dwa koniki, którymi się głównie zajmuję, ale gdzieś obserwuję oczywiście, co się dzieje dookoła.
Otacza nas wszędzie sztuczna inteligencja, nauczanie maszynowe, liczne narzędzia i tak się czasami zastanawiam, czy człowiek jest jeszcze do czegoś potrzebny. No i oczywiście tutaj pokażę Wam, przedstawię jakby na swoim przykładzie, czy przykładzie Google Ads. Tak się składa, że ścieżka użytkownika jest coraz bardziej kręta, bardziej kręta niż kiedykolwiek. Użytkownicy stykają się z naszą stroną z wielu źródeł. Tych punktów styku, kontaktu jest bardzo dużo. W związku z tym oczywiście jest to dla nas ciekawe, dla nas, dla marketerów. Chcemy się dowiedzieć, gdzie, w jaki sposób, skąd ci użytkownicy stykają się z naszą stroną, z naszym produktem, z naszą marką, no bo to zwiększa szanse na zakup. Google przeprowadził badania, oczywiście mają swoje dane, ale też sprawdził wiedzę marketerów na ten temat. No i oczywiście większość twierdzi, że rzeczywiście im więcej punktów styku z produktem lub marką, tym większa szansa na sprzedaż. Zatem jest to dla nas bardzo istotne, ale samo zbieranie danych, no to jeszcze nic. Tak, oczywiście możemy zebrać je w prosty sposób, bo tutaj mamy przykład jednego z prostszych raportów z Google Analytics, najważniejsze ścieżki konwersji, czyli widzimy te punkty styku, tak, z źródła, z których przychodzili do nas użytkownicy, zanim ostatecznie dokonali konwersji. Tutaj mamy, w tym przykładzie akurat doszło do jednej konwersji, jest to jeden taki scenariusz, ale jak widzimy, tych punktów styku było bardzo dużo, tak? Najpierw jakiś e-mail wysłany, potem 7 razy ktoś wszedł bezpośrednio na stronę, potem jeszcze przez Facebooka, potem organic, potem jeszcze jakaś kampania, potem jeszcze kilka punktów styku, więc naprawdę widzimy, że ci użytkownicy często wracają na naszą stronę, konsultują się z kimś, zastanawiają się, więc to bardzo rzadko bywa tak, że jest to jedno wejście na stronę i od razu zakup. Oczywiście to zależy znowu od branży, ale umówmy się, że to nie jest taka prosta rzecz. No i jakby zbieranie samych danych to jest oczywiście jedna rzecz, natomiast no, obsługiwanie tych klientów, zapewnianie im, dotarcie do nich i potem utrzymanie jakiejś relacji z nimi jest po prostu wręcz graniczy z niemożliwością. Musielibyśmy się sklonować chyba, żeby móc obsłużyć tylu klientów, tylu potencjalnych klientów czy klientów, którzy mieli styczność z naszą stroną, marką czy produktem.
I tutaj właśnie wchodzi automatyzacja. Tutaj są te wszystkie, tu jest sztuczna inteligencja, tu jest nauczanie maszynowe, to są te wszystkie narzędzia, z którymi dzisiaj marketerzy mają do czynienia i które za nas wiele rzeczy rozwiązują. Jednym z takich narzędzi właśnie jest Google Ads. To jest świetne narzędzie do generowania leadów, do generowania sprzedaży, generowania ruchu, do, nie wiem, kreowania marki. Mamy możliwość wyświetlania naszych reklam w sieci wyszukiwania. Będą to reklamy takie produktowe, jak tutaj widzimy, jest produkt, jest cena. Użytkownicy mogą wybierać, kupić najlepszy produkt bądź dany produkt od najlepszego sprzedawcy. Mamy reklamy tekstowe, które już nie są zarezerwowane tylko dla, powiedzmy, dla e-commerce, tylko tutaj już każdy może stworzyć taką reklamę i ona też spełnia bardzo swoją rolę, bo my trafiamy jakby w ten dół lejka zakupowego, tak, czy dół decyzji zakupowej użytkownika, bo on już jest zdecydowany, on szuka w wyszukiwarce, więc jest duże prawdopodobieństwo, że właśnie chce otrzymać naszą ofertę, chce zobaczyć naszą reklamę, kliknie w nią i przejdzie na stronę. Więc mamy wiele możliwości. Oprócz wyszukiwarki jest też sieć reklamowa, gdzie możemy prezentować reklamy banerowe na milionach stron, absolutnie milionach stron. Google tutaj współpracuje ze stronami, każdy właściciel takiej witryny ma konto Google AdSense i udostępnia Google'owi tą przestrzeń reklamową i otrzymując od Google'a prowizję za każde kliknięcie. Mamy reklamy na YouTubie, to są reklamy wideo lub też reklamy banerowe. Google kupił YouTube'a po to głównie właśnie, żeby móc spokojnie tam wyświetlać swoje reklamy, móc to kontrolować, a przecież YouTube to nie jest tylko i wyłącznie coś, co tam, nie wiem, spędzamy czas na zasadzie rozrywki. Google, jakby się tak zastanowić, to to jest druga najpopularniejsza wyszukiwarka w internecie. Tak, przecież ma wyszukiwarkę, my wpisujemy jakieś hasła do tej wyszukiwarki, szukamy jakichś filmów, ale szukając filmów dajemy też Google'owi informację o tym, że jesteśmy czymś zainteresowani, jakimś produktem, jakąś marką, być może jakimś wydarzeniem z naszego życia, być może szukamy mieszkania, być może rodzi nam się dziecko, być może się przeprowadzamy, szukamy jakiegoś produktu, bo chcemy go kupić, więc dajemy te informacje, które potem są wykorzystywane przez systemy uczące się.
I ta reklama, która później jest nam serwowana, jest, można powiedzieć, że szyta na miarę, szyta pod nas. Więc to jest bardzo duże ułatwienie. Również możemy się wyświetlać na mapach Google'a, w Gmailu, więc tych miejsc wyświetlenia jest naprawdę dużo i powinniśmy z tego korzystać jak najbardziej. Teraz jeżeli chodzi o kolejne elementy, w których gdzieś tam macza palce ta sztuczna inteligencja, nauczanie maszynowe, to są na przykład inteligentne strategie określania stawek. Dawniej było tak, że specjaliści Google Ads, w tym ja, no spędzaliśmy bardzo dużo czasu nad zastanawianiem się, nad dostosowaniem stawek, zastanawianiem się, jak te stawki ustawić, żeby przechytrzyć konkurencję, więc nie wiem, no naprawdę dużo czasu się nad tym spędzało. Dzisiaj coraz bardziej wchodzimy właśnie w używanie inteligentnych strategii określania stawek. Tak, możemy się rozliczać z Googlem w modelu docelowe CPA, czyli określić, że będziemy płacili Google'owi za każdą konwersję, tak? Czyli albo sprzedaż, albo jakiegoś leada, albo jakieś tam inne działanie. Natomiast możemy sobie ustawić jakąś kwotę i załóżmy, że chcemy zapłacić 100 zł za konwersję. Proszę bardzo. Może tak być, że to rzeczywiście wypali, aczkolwiek to też będzie zależało od tego, na jakim poziomie wcześniej płaciliśmy za konwersję, bo być może przeszarżowaliśmy z tą stawką. Docelowy ROAS z kolei będzie nam pozwalał rozliczać się z Googlem za zwrot poniesiony na inwestycje w reklamę, tak? Czyli możemy ustawić sobie taką stawkę, że chcemy płacić, chcemy mieć jakby 4 zł z każdej złotówki zainwestowanej w reklamę i ROAS 400% ustawiamy i bardzo proszę. No i wiele innych takich inteligentnych lub półinteligentnych, powiedzmy automatycznych stawek, strategii tutaj również możemy sobie wybrać i nie musimy już tyle czasu spędzać na samodzielnym ustawianiu stawek. To jest naprawdę duże odciążenie. Oprócz tego mamy też do dyspozycji inteligentne kreacje reklamowe. Tak? Google ma wiele tak zwanych elastycznych reklam, czy to w wyszukiwarce, czy to w sieci reklamowej. Możemy tutaj wpisać kilka wariantów nagłówków, tekstów. Google to przemiesza i wyświetli użytkownikowi najlepszą wersję. W sieci reklamowej możemy jeszcze dorzucać do tego zdjęcia, filmy różne. Google będzie to mieszał i będzie właśnie pokazywał te najbardziej rokujące jakby największe prawdopodobieństwo osiągnięcia konwersji czy po prostu jakiegoś celu.
No i żeby było mało, to mamy wręcz całe kampanie, które są inteligentne. Możemy po prostu bardzo często wpisać, dodać po prostu kilka tematów jakby z naszego biznesu, dodać kawałek jakiegoś tekstu reklamowego i bardzo proszę, możemy odpalić taką reklamę, która będzie się wyświetlała i w sieci reklamowej, w sieci wyszukiwania. I tutaj na przykład podajemy zakres geograficzny, więc dla takich małych biznesów lokalnych to może być ciekawa opcja. Dodajemy jakieś hasła. Na przykład ja wpisałem coś ze swojego podwórka, oczywiście pozycjonowanie, reklama w Google, kampania AdWords i tak dalej. Natomiast problem pojawia się w takich kampaniach w momencie, kiedy zaczynamy wypełniać taką reklamę, no bo tak naprawdę wpisaliśmy różne hasła z różnych usług i co teraz piszemy, że mamy pozycjonowanie, reklamę, generalnie jedno i drugie, tak, wszystko, choć ta trafność właśnie tutaj jest słaba, więc może te zwykłe kampanie na sieć wyszukiwania na przykład pozwalają na podział tych słów kluczowych na grupy, tak? Może to byłoby lepszym sposobem, to by dało lepsze dopasowanie do zapytania i być może nawet lepszą konwersję. Dalej pozostaje nam tylko wpisanie budżetu i możemy się generalnie reklamować przy użyciu takiej inteligentnej kampanii. W sieci wyszukiwania to samo, w sieci reklamowej bardzo podobnie, tam wręcz nawet mniej jest rzeczy do wybrania, wpisujemy adres, zdjęcia, logo i jedziemy. Jest inteligentna kampania produktowa, która też pozwala właśnie te reklamy produktowe wyświetlać w bardzo podobny sposób, czyli sama sobie wybiera, które produkty ma kiedy wyświetlić. Jest reklama Discovery, która jest pewną nowością i ona fajnie teraz może działać, bo jeszcze mało kto z tego korzysta, więc zachęcam. Tak, ona ma bardzo duże dotarcie, jeżeli chodzi o jakby potencjalnych klientów. Jest w stanie wyświetlić się w wielu różnych miejscach. Lepsze dotarcie dzięki jakby zaangażowaniu informacji o zaangażowaniu użytkowników, atrakcyjne reklamy, takie remarketingowe bezpośrednio w usługach, więc to jest naprawdę tutaj dużo plusów płynących z tej kampanii Discovery. Tak jak powiedziałem, jest to stosunkowo nowa rzecz, więc warto skorzystać. Systemy inteligentne, strategie, one mierzą miliony sygnałów w czasie rzeczywistym, jak urządzenia, lokalizacje, dzień tygodnia, porę dnia, listy remarketingowe, wiele, wiele, wiele naprawdę danych, do których my nawet nie mamy dostępu. W związku z tym no, jest to ogromna przewaga.
No ale ktoś może powiedzieć, no dobra, ale ja nawet nie mam strony internetowej. Spokojnie, tutaj też jest rozwiązanie. Jest takie narzędzie Google Moja Firma, możecie sobie tam założyć konto i możecie tutaj skorzystać z darmowego kreatora strony. Nie będzie ona super ładna, umówmy się, ale będzie, tak, będzie spełniała. No to co dalej? Czy rzeczywiście ten człowiek jest nam potrzebny? No, zacznijmy od kampanii z Google Moja Firma tych inteligentnych. Mocne ograniczenie, tak? Praktycznie ma możliwość jakiejkolwiek... Nie słychać mnie?
Słychać, słychać.
Okej, bo nie wiedziałem o co. Mała możliwość jakby raportowania, mała możliwość analizy, ale można włączyć tryb eksperta i będzie ok, tak? I wtedy będziemy mieli dostęp do innych elementów, do innych możliwości, będzie można wybrać cele, które nas interesują, sprzedaż, potencjalni klienci, świadomość zasięg marki, bo to z kolei determinuje wybór kampanii, tak? Więc też trzeba będzie odpowiednią kampanię umieć wybrać, czy to sieć wyszukiwania, czy sieć reklamową. Można wybrać oczywiście kampanię inteligentną i one będą pracowały za nas. Przecież to nie cudowne? Tyle, że mamy mniej raportów, mamy mniejszą możliwość optymalizacji, mamy mniejszą kontrolę nad ustawieniami. No i wreszcie mamy inteligentne strategie określania stawek. Tutaj już wcześniej troszeczkę o nich wspomniałem, że no możemy z nich korzystać i one będą nam pomagały, na pewno odciążą nas, jeżeli chodzi o czas, który poświęcamy na chociażby ustalanie stawek, ale trzeba będzie umieć wybrać odpowiednią strategię w odpowiednim czasie. Nie możemy zacząć od jakiejś strategii, na przykład ROAS, kiedy mamy zbyt mało konwersji, tak, zbyt mało danych. System wtedy nie będzie umiał wystartować, bo nie będzie miał tych danych historycznych. W związku z tym musimy pamiętać, że to nie działa na takiej zasadzie, że włączamy autopilota i on jedzie. My musimy tutaj umieć reagować. Skoro mowa o konwersjach, to musimy coś skonfigurować, jakiś cel, musimy coś śledzić, tak? Czy kliknięcia, czy sprzedaż, czy wysłane formularze. No i do tego potrzebny jest kod. Trzeba po prostu mieć te konwersje, trzeba gdzieś ten kod wkleić, a zazwyczaj prosimy programistów, oni są niechętni, bo im przeszkadzamy w ich projektach większych.
2 minuty.
Natomiast spokojnie, Google znowu coś wymyśliło. Jest coś takiego jak cel inteligentny, Smart Goals. Można go ustawić po prostu jednym kliknięciem czy dwoma w Google Analytics. Z tym, że znowu cele inteligentne wybierają około 5% najwyżej ocenianych sesji. Ten próg jakościowy potem jest jakby dostosowany do swoich sesji, wybierany, przesyłany do naszego Google Ads. No i teraz pytanie, czy to wystarcza, tak? Być może nie, być może warto sobie swoją własną konwersję ustawić. Problem z konwersjami jest tylko taki, że ta atrybucja Model atrybucji jest wybrany na ostatnią interakcję, czyli tak naprawdę ostatnie kliknięcie w jakąś reklamę powoduje, że ona dostaje całą nagrodę za zdobycie takiej konwersji. No i teraz wyobraźmy sobie, że czy Michael Jordan, który oczywiście zdobywał dużo punktów i wygrywał wiele meczy, ale czy on by wygrał sam? No chyba nie. On by nie wygrał tylu meczy, gdyby nie Rodman, Pippen, Phil Jackson i reszta chłopaków. Tak więc zachęcam, jeżeli już macie skonfigurowane konwersje po stronie Google Ads, zmieńcie ten model atrybucji na liniowy, przynajmniej na start, do czasu, kiedy czegoś nie wymyślicie. No i w związku z tym ponawiam pytanie, czy znowu <laughs> możemy tak sobie po prostu coś puścić i siedzieć? No nie, Google wprowadza wiele zmian, my musimy być na bieżąco. Musimy sprawdzać dodatkowe kolumny dotyczące szacowanych stawek, raporty analizy.
Proszę zmierzać do końca, bardzo prosimy.
Musimy zobaczyć, z kim stajemy w szranki, musimy sprawdzić udział w wyświetleniach, czy na przykład czegoś nam, czy gdzieś ta kasa nam nie ucieka. Musimy zobaczyć, gdzie się wyświetlają nasze reklamy, czy przypadkiem cała kasa nie idzie na wyświetlanie się w jakichś aplikacjach. Jeżeli tak, to warto wykluczyć tego typu aplikacje. No i ostatecznie, czy człowiek jest do czegoś potrzebny? No, zostawiam Was z tym pytaniem. Jeżeli ktoś z Was ma taki odkurzacz automatyczny w domu i go zostawił kiedykolwiek na dłużej, to prawdopodobnie po powrocie znalazł go gdzieś pod szafą zaplątanego w kable. To tyle. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.
Serdecznie dziękujemy. Prelekcja Marketing Internetowy w 2020 roku. Pan Krzysztof Wroński, trener Google Ads, CEO Marafiki. Bardzo serdecznie, Panie Krzysztofie, dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za udział w siódmej edycji Kongresu Business Without Limits.